Dzisiejsze warunki, mimo obszaru miejskiego, obszaru zabudowanego, są niesprzyjające. Od rana mgła. W nocy temperatura była w granicach zero. W niektórych miejscach, o, jeszcze się upewnię, bo tak jak nie słyszę samochodu, to już myślę, że, że jest wszystko w porządku, a, a to niestety powoduje, że człowiek traci czujność. No bo żeśmy się nauczyli, że przeważnie samochód słychać, a teraz te silniki są różne. Dobra, i mamy pusto. Pusto to można, no, nawet tutaj między budynkami jeszcze ta widoczność do stu metrów jeszcze występuje. Czy ja widzę samochód, a czy on mnie widzi, to jest inna bajka. Okej, tu mamy. No właśnie, widzi mnie, okej, dobra, widzi mnie. To szybko przechodzę, nie będziemy tutaj opóźniać ruchu. I już.